Szanowni Państwo, drogie koleżanki, koledzy, witam serdecznie na kanale Angielski tylko dla dorosłych. Subskrybuj, jeśli potrzebujesz w swoim życiu więcej języka angielskiego z prądem. W tym odcinku dowiesz się, jak zapytać o drogę, bo takie zwroty pozwalają Ci szybciej odnaleźć się w obcej rzeczywistości, no i przede wszystkim szybciej zaspokoić swoje podstawowe potrzeby. Bo nie oszukujmy się, w tych czasach trzeba się cieszyć z tych małych, łatwo dostępnych rzeczy, bo na inne nikogo nie stać. No i żeby ten odcinek był dla Ciebie jak najbardziej użyteczny, nie będziemy udawać, że chodzisz do jakiejś galerii artystycznej czy do muzeum. Kogo próbujesz oszukać? No kogo? Skupię się na życiowych sprawach, no bo powiedzmy sobie szczerze, czego tak naprawdę szukasz, jak jesteś za granicą? A cheap pub, tak, taniego pubu. No bo po co przepłacać? I zauważ, że nie powiesz pub, tylko pub przez A, pub. Co jeszcze może się przydać? McDonald's! Nazwa mówi sama za siebie. No bo po co eksperymentować? Słuchaj, lepsze zło znane niż nieznane. I zauważ, że wymowa drastycznie różni się od tej używanej przez nas w Polsce. McDonald's, McDonald's. Co tam jeszcze może się przydać? A park and public toilets. Park i publiczne toalety. No bo gdzieś spać i załatwiać swoje potrzeby fizjologiczne trzeba. A club, jakiegoś klubu czy dyskoteki. No bo nieważne, jak jest źle, zawsze mogło być gorzej. Czemu nie zagrać w loterię zwaną miłością do podkładu techno? Na pewno przyda się a hospital i the police station, czyli szpital i komisariat. No bo wiadomo, jak się kończy pobyt in the club. I a train station and a bus stop, dworzec kolejowy i przystanek autobusowy. No bo jakoś trzeba uciec z miejsca zbrodni, jak już dostatecznie nabroisz. No to co, wysiadasz z pociągu na King's Cross w Londynie i chcesz się w przyspieszonym tempie zaklimatyzować. Pierwsza przydatna fraza to Where is XYZ? Where is XYZ? Where is a cheap pub? Albo jak nie masz na tyle kapusty, żeby opłacić dach nad głową, gdy się raczysz londyńską zupą chmielową, możesz iść do alkoholowego, a taki sklep nazywa się w UK Off License. Off License. Nazwa bierze się od licencji potrzebnej do sprzedaży alkoholu, czyli Official License. Where is a cheap off license? Nie zapomnij o cheap. A w Stanach nazywają to trochę inaczej. Liquor store, liquor store, liquor store, liquor store. Tak, brzmi jak sklep z likierami, ale liquor w Ameryce to zwykły alkohol i wcale nie musi być słodki. I gdy już trochę zaburczy w brzuchu, trzeba coś wrzucić na ruszt. I need to go to XYZ. I need to go to XYZ. I need to go to McDonald's. I need to go to a kebab shop. Czasownik to need znaczy potrzebować, ale jak widzisz, nie musi to być jakaś wielka potrzeba, może to być mała potrzeba, na przykład I need a cigarette, I need a kiss. A jak już ugasisz pragnienie i napełnisz flaki, czas na potrzeby fizjologiczne oraz drzemkę przed wieczornym szaleństwem w klubie. How do I get to XYZ?
How do I get to XYZ? How do I get to the public toilets? How do I get to the park? I jak już się wyśpisz i odpoczniesz, czas się odświeżyć. Może jakieś łaźnie miejskie albo darmowa wejściówka na siłkę dla klientów, którzy są po raz pierwszy, żeby się wykąpać w szatni? Główka pracuje. Is XYZ near here? Is XYZ near here? Is the swimming pool near here? Is the gym near here? No i w przypadku tego zwrotu pytasz się, czy dane miejsce znajduje się w pobliżu. Na przykład, czy basen jest gdzieś blisko, czy łaźnie są gdzieś w pobliżu. Dobra, człowiek odświeżony, wykąpany, można wyruszyć w tany. No i tutaj można się zapytać z wyższą kulturą osobistą. Excuse me, do you know where XYZ is? Excuse me, do you know where XYZ is? Na przykład możesz zapytać: Excuse me, do you know where a good club is? Excuse me, do you know where a good club is? Albo excuse me, do you know where a good techno club is? Można doprecyzować, żebyście na pewno dostali to, czego szukacie. Jak już narobisz sobie dostatecznie uciążliwych kłopotów do tego stopnia, że nawet twój ledwo dyszący instynkt samozachowawczy się uruchomi, warto wiedzieć, gdzie ci mogą pomóc albo jakich miejsc unikać szerokim łukiem. Is the XYZ far from here? Is the XYZ far from here? Możesz przeprowadzić szybką wizję lokalną. Is the hospital far from here? Czy szpital jest daleko stąd? Is the police station far from here? No i co? I ludzie ci odpowiedzą, jak daleko coś jest, no i pewnie ci podpowiedzą, jak najłatwiej tam trafić. Czy to za pomocą transportu publicznego, czy za pomocą radiowozu, czy per pedes. No bo przecież na taksy cię nie stać. I abyście zawsze znajdowali to, czego szukacie. Peace, ale nie peace, tylko peace. Niech moc angielskiego będzie z tobą. Cześć!